Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie klasyczny buildzik pod laka, rangerem. No, wydaje mi się, że to jest jeden z przyjemniejszych po prostu buildów, także takie coś jak najbardziej będzie na plus dla nas. Miejmy nadzieję, że dojdzie nam jakaś broń i nie doszła. Więc chyba musimy się zaspokoić troszeczkę patelnią. Na to by wychodziło, że patelnia musi być tutaj grana. Zrobimy sobie oczywiście tak, zarezerwujemy sobie whetstone'a i świnię, bo świnia zawsze będzie dobra pod laka. Także oj, kolego, <laughs> dlaczego tak? <laughs> Kolego, <laughs> przecież to jest ranked, co on robi? I czemu w platynie są tacy ludzie, którzy grają takie coś? Nie wiem, to akurat giga dziwne. Dobra, i tego Hero Sworda możemy się już pozbyć, bo polecimy sobie oczywiście patelnią piękną, pateleńką. Okej. Tutaj fajne dosyć rzeczy mamy. Na start polecimy sobie tak, dagierek zostanie oczywiście, bo to za darmo są obrażenia. A póki co to mało osób będzie miało jakieś taski, nie taski. Raczej to jest rzadkie. O, tu fajny kryt siadł. Na pewno nam pomoże w wygraniu rozgryweczki, cieszę się. Niemiłosiernie tutaj, znaczy niemiłosiernie, miłosiernie. Czemu nie? Dobrze. I zastanawiam się nad guberciorem w ogóle. Mógłbym tak dać. Kurde, tylko... Nie wiem. Chyba save polecę. Pod patelnię, żeby tutaj jeszcze więcej tych obrażeń dostawać. Mi się wydaje, że to jest lepsza opcja. De facto. No nic. No póki co to pogramy po tą patelnię i będziemy myśleć dalej później, żeby się gdzieś tam przebranżowić na te łuczki nasze. No i poszukamy dużego łuku. Raczej na pewno się łuku mówi. No poszukamy ten łuk. Duży i... A i tu było naprawdę blisko, żeby to wygrać. No i mały łuk. Uuu, fajnie. To jest super. To jest nam bardzo potrzebne akurat, to już mogę wam powiedzieć. I jakaś rolka sportowa, nic ciekawego.
Dobra, patelnia jest w dosyć przyjemnym stanie. Ona będzie biła naprawdę sporo. 8-9 obrażeń. Jeszcze nakrycie weszło. Pięknie. Powinniśmy to... Kurde, naprawdę my Chociaż no to też jest Hungry Blade, który jeszcze wampirizm. Okej, dobra. Ma to sens. Co prawda, szczerze mówiąc, troszeczkę, chociaż... No i jakbyśmy tutaj coś poczarowali jeszcze? Dawaj, patrz, patrz. Pięknie. Czosnek nam zrobił robotę też. Bo troszeczkę przeciwnika... No troszkę go skarcił, to trzeba przyznać. Okej. Tak, pójdźmy. Dosyć wczesny ten Acorn Collar, zważając na to, że mamy <laughs> jeden laka, ale wydaje mi się, że to będzie słuszny wybór, żeby tak polecieć w to, szczerze mówiąc. Dawajcie panowie, jakiś hitek jeszcze, super. Dobra, jest flet. Jest, znaczy, no jest flet, jest łuk. No fleta na pewno bym chciał przytulić. Bardzo mocno bym go chciał objąć. Dobra, flet kupujemy. To na pewno. Flecik będzie grany. Zastanawiam się. Łuk też byśmy chcieli wziąć. Chyba nawet tak zagrać. Jedna świnia nam tutaj wiosny nie czyni, prawda? Także Acorn Collar, jeszcze jakaś rolka sportowa. A jeszcze jedna. Ok, Potion Belt, jest kolejny ten. Kolejna marchew też będzie nam na pewno mocno potrzebna, ze względu na to, że no marchewka nam daje bardzo dużo. Akurat. Ok, mamy 3 laka. Już jest 19% na kryta, to nie jest mało. Jak jakiś kryt, o właśnie, to mamy szansę wygrać. Super, jeszcze drugi kryt. No nie, no nie, jest super, bardzo mnie to cieszy. Dużo krytów, to jest zawsze, zawsze, ale to zawsze bardzo potrzebne. Te kryty. Łuk, marchew jest ok. Tylko, żeby to miało jakikolwiek sens, to musiałbym zrobić coś takiego. Aj, ale nie chcę tego ściągać tu.
No dobra, no coś w tym stylu trzeba byłoby zagrać. Okej. Coś ala to. Czy... No kurde, nie no, chyba tak. Ta świnia tutaj, to nie wiem, czy nie jest już do wyrzucenia. Zastanawiam się w ogóle nad tym redstone'em, czy go też nie wyrzucić. Nie, w sensie to jest dużo, to jest strata bardzo duża, ale wydaje mi się, że ona nam się opłaci w późniejszej giereczce. Miejmy taką nadzieję. Uuu, wow. Super. Nie no, łuczek jest świetny tutaj. Wywalimy tą patelnię w końcu. Ale tu łuk siada jak złoto. No tutaj raczej szans nie mamy. Bo on ma akurat trzy blueberki, no więc ten Magic Staff będzie bardzo szybko się generował. No ale to nie ma co się czasami przejmować też, żeby człowiek sobie nie pomyślał, że jest bardzo, bardzo lipa czy coś. Jest okej. Dobra. Wlatujemy na pewno z łukiem. Tutaj tak samo coś ala to kombinujemy. Idealnie. Dobrze. Następujące rzeczy są bardzo istotne, czyli tak, tak, marchew tu. Oczywiście Fortune Hope'a. No, możemy zrobić tak, tak i tak. I jest wpyte, tylko potrzebujemy jeszcze miejsca, żeby dołożyć oczywiście jakże piękny flet. Flet jest bardzo istotny, żeby go dołożyć. Mana Orb. Fanfara. Czy my potrzebujemy many w tym buildzie? Chyba nie. O! Że mi się to podoba, muszę przyznać. Tu mamy ile? 3, 6. Tu mamy 3, 5. Dobra, no to dajmy to tak, jak jest. Tyle. Okej. Na razie tak mi się wydaje, że to będzie tyle na tą rozgryweczkę. Zobaczymy, jak to będzie nam tu śmigało.
Okej. No nie wygląda to jakoś świetnie, szczerze mówiąc. No i przeciwnik o wiele mocniejszy build ma. Tylko to jest taki build, który jest bardzo mocny w early game'ie, ale później on będzie troszkę już tracił. Tak mi się wydaje oczywiście. Zobaczymy, jak to w praktyce będzie. A wydaje mi się, że to jest super, żeby tak zrobić. I teraz tak, bo my już mamy możliwość zrobić Fortune Grace'a i nie wiem nawet, czy nie pójść w to, żeby go sobie tutaj zakupić i Fortune Hope'a od razu też stworzyć. No to nas bardzo mocno też przyspieszy, prawda? A my chcemy jednak mieć to przyspieszenie. Tutaj szafir też jest super. Okej. Valorous Tusk niekoniecznie. No to nie jest złe. Można tak nawet wrzucić. Czekaj, to już prędzej coś takiego. O, właśnie. Dobra. Już mamy przygotowane pod generowanie bardzo dużej ilości właśnie lucka. Ale to w przyszłości póki co trzeba czekać. Niech nam to się wszystko połączy, zrobi też miejsca troszkę. Jezu, tu kolega ma rapier. No to co my zrobimy z takim rapierkiem? <laughs> Nic nie zrobimy akurat. Tutaj nie ma opcji na jakieś generowanie rzeczy. Niestety, niestety. Tak to niestety wygląda. Okej. Teraz dorzucimy sobie... A, ty, a to w ogóle ja nie zmieniłem, prawda? No to też dzban ze mnie. Taki dosyć hardy, muszę przyznać. Dzbanik. Można powiedzieć nawet dzbanior, bo to naprawdę. Wyrazy szacunku dużego z mojej strony. Ale no nieważne. Mówi się trudno, żyje się dalej. Okej. Dobrze, co my chcemy jeszcze? Już dwa karoty nam wystarczą. Jinxa byłoby fajnie przytulić. Jest też rapier. No i można się nad tym na pewno zastanowić. Rapier to nie jest też głupi pomysł.
Okej. I już powinniśmy zaczynać wygrywać te rozgrywki. Powoli, bo powoli. Oj. Kurde, tak mówię, że powinniśmy wygrywać. Ale niestety nie wygrywamy. To jest bardzo przykre. Dobra, odpuszczamy ten rapierek. Bo troszkę nie mamy miejsca za bardzo, żeby to wszystko tutaj powkładać. Niestety, niestety. Dobra. Uuu. Ametyst. Ten ametyścik naprawdę fajny. Ten kolan tutaj jakby wrzucić. Dobra. Dobrze, jestem z powrotem. Telefon od Orange klasycznie, żeby coś kupić. W sensie, żeby coś dodatkowo zamówić, ale ja niestety nie jestem chętny. Także możemy tutaj pomyśleć, co dalej. No tutaj możemy wrzucić, troszkę poprzyspieszać te nasze przede wszystkim marchewy, żeby nam szybciej to generowało jakieś fajne liczby. Nad tym Jigsem można się zastanowić. Kolejny ten, Cup of Resilience, żeby troszkę spowolnić ten burst przeciwników i będziemy patrzeć, co dalej tutaj się nam tworzy. Miejmy nadzieję, że się chociaż już zacznie wygrywać jakieś tam rozgryweczki, bo jestem... O! Otwieram sobie piciu, bo jestem, powiem wam, troszkę... Nie no, super. Super, trzeba zacząć wygrywać, bo to będzie dramat. Łopanie. Nie wiem. No ale chyba tak. Chyba trzeba w to pójść. Czekaj, czekaj, ale czemu to? Melee weapons! O! Cholipka, ale bym się wywalił na łeb. Jezus Maria. Się popłakał. Jesus Christ. Dobrze, że to zauważyłem, bo to przecież dramat byłby. Dramat dramatyczny tak zwany.
Okej, można zrobić tak. Dorzucić oczywiście naszego pięknego, kochanego. Dobra. Ja z tych świń troszkę będę rezygnował na poczet lucka. To też nie jest głupi ananasik. Ale za siódemkę to też tak sporo. Kolejny flet. Piękna sprawa. Dobra, i sprawdźmy to. Czy jesteśmy w stanie tutaj wygenerować jakieś obrażenia na przeciwnikach? Miejmy nadzieję taką, że się coś uda. Okej, zaczynają kryty wpadać. Szybko, let's go! Su. Pięknie. Tak trzeba grać. Tak to właśnie musi współgrać tutaj wszystko. Musi tak zwanie śmigać. A czemu ty to tak wyrzuciłeś? Niepotrzebnie bardzo. Dobra, no szukamy oczywiście kolejnego miejsca. Bo im więcej miejsca, tym lepiej dla nas, prawda? A nawet nie wiem, szczerze mówiąc, czy nie zwiększyć tutaj po prostu tej staminy. W sensie staminy, żeby nie zwiększyć... Dobra, to bez sensu, dajmy tak. Żeby nie przyspieszyć jeszcze bardziej tych naszych pięknych... O, teraz tak. Chyba tutaj jakoś trzeba wcisnąć. Wtedy tak. Nawet coś takiego. No bo im więcej jednak będziemy mieli tego lucka, tym lepiej dla nas, a to jest dla nas bardzo, ale to bardzo istotne, więc ja nawet wyrzucę ten szafirek i liczmy na to, że będzie gites malines. Dobra. 16, no nabij, nabij ile trzeba. Nie no, come on! Ja cię kręcę, jeszcze zabrakło. Oj, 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 cholipka. Coś nie poszedł ten buildzik, muszę przyznać. Ale możemy polecić nexta i teraz na pewno będzie to śmigało. Będzie dobrze, jak to mawia klasyk. To ja pytanie, czy ja chcę dwa miecze? On zadaje tyle, co nic. No właśnie. Wolę zagrać w coś w tym stylu. Dobra, to polecimy tą drugą wersję buildu. Czyli build pod ten swordy ulepszone z whetstone'ami. W teorii to powinno być lepsze. Dobra, tu easy win, tu nie ma co się gdzieś tam zastanawiać, czy wygramy, czy nie. Raczej przeciwnik szans nie miał.
Wlecimy sobie pięknie. Jak najbardziej. Pyk, pyk. Pocket Sanda za złotówę dorzucimy też do Piggy Banka. Zwiększy nam to HP za darmo, bo to za złotówę to też sprzedamy za złotówę, więc wychodzi na zero, prawda? Oczywiście, że tak. To jest ta matematyka tak zwana. Tutaj może być problematycznie. Ale może kolega z many się wywali, ze staminy się wywali. Nie wiem, czemu ja na staminę cały czas mówię mana. Nie potrafię tego zrozumieć. Jakoś się tak nauczyłem i nie mogę teraz się oduczyć. Gdzie ty widzisz tą staminę niby, człowieku? No to jest pytanie. Dobra. Okej. Looking good. No bo w coal. Carrot. Two carrot. I spirkę możemy dorzucić za Wooden Sworda póki co, jeżeli nie będziemy mieć tego swapa, bo to da nam o wiele więcej obrażenia. My staminy mamy na tyle, żeby po prostu rzucić tam spirkę zamiast Wooden Sworda, który jest useless. No tego nie wygramy tutaj ze względu na Guberta, który no, healing ma potężny. Zbyt po prostu potężny. Co prawda było blisko, zobaczcie, ale i tak, i tak brakło, prawda? Okej. Mana Orb w ogóle za trójkę. To nie jest głupie, Mana Orbik za trójkę, zastanawiam się. Tylko co byśmy mogli zagrać? O, wiem, co moglibyśmy zagrać. Dobra, to pójdziemy w to. Zagramy sobie po prostu klasyczny build pod Easy Winka, czyli, już wam mówię, ten Magic Torcha. Połączymy to jakoś z tymi, z shortbowem. Będzie dobrze. Mówię, będzie to grało. To będzie śmigać. Tutaj easy win, jeszcze krycik siadł fajnie. Okej, Leatherback za dwóje bierzemy. Chyba w każdej sytuacji byśmy chcieli wziąć takie cudo. No, zróbmy tak. Dorzućmy sobie. Okej. Marchiew. Marchew w cenie. Oczywiście, jak na razie, to ten mana orb. A, w ogóle powinienem odwrotnie dać. W sensie, że ta spirka powinna być ulepszona.
No tu jest bardzo blisko. Muszę przyznać, że bardzo, ale to bardzo blisko. Zobaczymy, jak tutaj ugra. Bo wychodzi na to, że my przegrywamy. <laughs> Klasyk. Unfortunately. Uuu, i tak. I patrz to teraz, kolego. Patrz to, co tu się będzie działo. To sobie połączymy. Tylko musimy poszukać, to już mamy, także nie potrzebujemy tego za bardzo. Okej. Acorn Collar zostaje. Prawda, może nas to troszeczkę spowolnić, aczkolwiek powinno być ok. Okej. Tu miotamy. Aha. Żeśmy pomiotali, muszę przyznać. Dobra. I mamy tak. To musimy zrobić. Coś takiego polecimy. Właśnie. Birkę możemy sprzedać, dorzucimy boksa. Trochę na freestylu będę leciał, ale powinno być ok. Ananasa też będzie można przytulić. Dobra, torcza mi zrób. No i chyba nie bardzo. <laughs> Dobra, czyli jednak troszkę nam to nie daje dobrych możliwości. Ale ja bym się nie przejmował. Trzeba zacisnąć zęby i lecieć dalej, prawda? Taki jest plan. Dobra. Teraz tak. Ananasik jak najbardziej na plus. Jak tak na teraz... O Jezus, co ja mówię? Nie, bo miałem przerwę i teraz akurat wróciłem i nie umiem się wypowiedzieć. Jak teraz na to patrzę, to de facto ten build jest tak zupełnie z dupy. Ale dobra, no nieważne. Mówi się trudno. Żyje się dalej, no liczmy na to, że jakimś tutaj prawem Bożym uda się tu ugrać coś. Ale wątpię, że jeszcze na Falcon Blade'a. O czym my tu mówimy? Nie, no bez sensu. Nie wiem, ten ruch w zmianę w Mana Orba, w sensie z Mana Orbem, troszkę mnie zwiódł, bo były szanse na to, żeby coś zrobić z tym, no ale nie było tutaj nic przygotowane de facto, żeby to zrobić, bo tak. No nie było to zupełnie nic w sumie.
Bo co było? No nic nie było. <laughs> Jaki tekst było, nic nie było. De facto to zupełnie nic. Ale dobra. Dograjmy to oczywiście, bo czemu nie? I liczmy na to, że tutaj jakieś cudy Boże się wydarzą i nie przegramy kolejnej rozgrywki. Ostatniej już. <laughs> O. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, co tu jeszcze dorzucić, żeby to miało jakikolwiek sens. Troszkę bez sensu, no ale mówi się trudno. Dobra, już tak pod ratunek biorę cokolwiek. Żeby tylko się wzmocnić na tą ostatnią walkę. To jeszcze powinienem tutaj dorzucić gdzieś. Tu. Ale to chyba i tak nic nie zmieni. Sprawdźmy. Nie, no coś tam. Chociaż dopiero po jakimś czasie. No patrz. Mówię, to praktycznie działa, tylko no zabrakło. Troszeczkę zabrakło. Zabrakło tego pomyślunku tutaj, żeby dołożyć. A nawet nie pomyślunku, to chyba to jest kwestia po prostu braku akurat ten. Czego braku? Braku po prostu jakby złożenia tego buildu w całość. Bo ten build ma sens i to by śmigało, tylko że troszkę za późno. W sensie za szybko chciałem zrobić zmianę i nie doszły mi żadne itemy, które by fajnie tutaj się kombiły. Niestety, niestety. Ale nic, wiara dalej jest. Oj, Magic Torch. Będzie ciężko. Właśnie taki był plan tutaj u mnie. Żeby zagrać tego Magic Torcha i to by był dobry plan. No, tak to... <laughs> Dobra, nie widzieliście tego jak coś. Ja wam bardzo <laughs> dziękuję, ale muszę przyznać, że no troszkę XD build. Dajcie znać, co o nim sądzicie, a my się widzimy oczywiście w kolejnych odcinkach z BackPack Battles. Zostawcie łapę w górę, komentarz i subskrypcję. Trzymajcie się. Hej, hej.